Drzwi smoka, Izak.
Jeden dwór.
Mhm.
Jeden dwór.
Leżą.
Szybo.
Ja idę od krat.
O mi zapierdolił, ty!
Odpuszczam rampę, idę na dół.
Biało.
Dwóch, Feniks i na krzywo.
Nie!
Ej, typ zeskoczył na kurnik, słyszeliście?
Nie, chyba nie.
Tak, chyba tak, ja słyszałem.
Albo może tak.
Dobra. Fejkuję. Jedziecie teraz. Idźcie dół, jak dacie radę.
Wejdź.
Dawaj dół.
Pod gniazdem. Czekam na was chwilę.
To chodźmy na dół po prostu.
Ja, ścina wam ten
Zajmiecie
Biegnij, biegnij.
serwer?
długie? Zajmijcie długie.
Krótkie, krótkie.
Krótkie, krótkie jest. Wezmę bombę. Chodźcie, dojedźmy te krótkie, wjedźmy krótkie, wjedźmy.
Ej, plantujmy na krótkie i dojdźmy krótkie, no.
Ja bym...
Chodź, chodź, chodź ze mną, chodź ze mną.
Węd.
I długie.
I po. Jest prawo.
Idę do was.
Prawo, lewo.
Ładnie.
Nice.
Czysto.
Od rampy nie macie nikogo.
Jest długie jeden, jest długie jeden. On wyszedł w B S.
Zabiłem.
Ja z tobą walczę. Walcz, walcz, walcz,
Po headzie.
Środek B S A.
walcz!
Pikuję.
Ładnie.
Eee.
Ładnie.
Dobry
Zajebiście. O
Kurwa, ja dźwięk
call,
to chodzi, panowie.
pominąłem.
dobry call z tam dojechaniem.
Otwieraj skrzynię na C S G O Skins. Z kodem MAESTRO otrzymasz darmowe dwa pięćdziesiąt oraz plus dziesięć procent do depozytu. Strona posiada codzienną darmową skrzynię, z której przy odrobinie szczęścia możesz trafić kosę. Na C S G O Skins co jakiś czas pojawiają się eventy, które zawierają różne tryby eventowe, gdzie możesz zdobyć epickie skiny. Dodatkowo funkcja Exchanger pozwoli Ci wymienić przedmioty na skiny, które Cię interesują. Strona posiada również tryb Case Battle, gdzie możesz toczyć bitwy z innymi graczami. Wejdź w link w opisie, użyj kodu MAESTRO i zdobądź swoje wymarzone skiny.
I nie rozwalaj Tomek drzwi, nie?
Ale cztery kwadrat, cztery kwadrat, jeszcze trójkę masz.
Tak.
Ja będę iść później, jak ja będę krył sobie plastik.
Tak, tak.
Jadą rampę.
Ło.
No tak, no Hyper to,
Daj tak tego jednego.
Jeszcze jeden.
O kurwa.
Hyper to wie, gdzie się ustawić.
Jeszcze jeden, prawo rampa. Pago.
Warto e.
Ładnie. O kurwa, dobra, nie zszedłem, dostałem trzy na jeden na pizdę.
Mogę ci rozbić tego smoka, chcesz?
Małka dał.
Jest na blisko. Rozbijam, rozbijam, Jarek.
Smoka, weź podaj, wejdź smoka, wejdź smoka, wejdź smoka, wejdź smoka sobie na łok.
Leży kurnik.
Wejdź smoka na łok sobie. Ja strzelam, ja strzelam.
Z dupsu na dół, z dupsu na dół, z dupsu na dół. Widział mnie, widział mnie.
Cofnijcie i wyjdźcie drzwiami na łok. Tomek zeskoczy.
E, jest kurwa dwór i
Na kurniku, sorry.
Oj.
w Feniksie.
Za szybko.
Dwór i Feniks.
Na kurniku jeden.
Ale on tam dostał chyba ten chłop, powiem ci, troszeczkę mi się wydaje, wiesz?
No, on szybko spierdalał, jak tam zobaczył, co się dzieje.
Tak? Patrz mi kanał C T cały czas, dobra?
Na razie smoka mam.
Spoko, spoko. Patrzysz kanał C T?
Tak.
Był na kurniku.
A, jest na drabinie.
Mati, na heady.
Aj, mogłem kłaść, ale chyba by mnie zabili tak.
Nie, mamy hajs, mamy hajs, tak.
Nie, no co ty. Fake planta byś robił.
Znaczy wy gracie sobie pod kwadratem, ja z Tomkiem próbuję tutaj, żeby on szedł na dół.
A, ja.
Skracał kurnik. Jeszcze jeden, Jaro.
Ta, skrócili kurnik, wiecie, we dwóch.
Dobra, weźmiesz bombę, przyjedziesz do nas dwór?
Ta, radio
Weźmiecie?
Ja schodzę.
skrócili, we dwóch i kurnik.
My schodzimy dół.
Nie, ja na szybko biegnę tutaj. Ja za... Się.
Leży, leży.
Leży, leży.
I ma niebieską flashował, ma niebieską flashował.
Dół, idziemy.
Leży kwadrat.
Ma niebieska, drugi.
Dobra. My dół jesteśmy.
Patrzę zejdzie do wentów z góry. Jeden przy wentach jest, przy przybo.
Dobrze, Peter.
Schodzę dół.
Rampa.
Yy, rampa, A W P.
Nie, nie.
Ja mam kratę, ja mam kratę.
Lewo, le, lewo strona. Masz y, smołka, Jarek?
Nie mam, nie mam. A chcesz?
Po lewej stronie typ jest. Wychyl na niego. Ja prawo spaliłem.
Chcesz bombę? Dam ci bombę.
No bo daj, no. Jeśli dorzucisz. O, dorzuciłeś. No i gitara. Wiadomo, że Jarek to był w górach, nie?
Feniks, uważaj, proszę.
A możesz ten Feniks?
No już Feniks może być jak coś.
Nie bardzo, Tom.
Już.
Ja,
Złapię, złapię.
Ja patrzę prawą stronę rampy.
ja jestem cały czas schowany, bo wie o mnie.
Prawą stronę rampy patrzę, wiesz?
No to patrz.
Daj mi smoka, mogę smoka dać ci przed boilera, jak chcesz, Hyper, mów kiedy.
Jest prawej. Tak. Daj, daj.
Daję.
Leży.
Odpuszczam Feniksa.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden przy szybach.
Ja w długich.
Bomba za B S-em. Ładnie, zajebiście. Dobry fleszyk, Jarek.
Ja w rampę wcelowany jestem głęboko, nie widzę, wiecie?
Dobra, dobra. Dobra, to my sobie w trzech pójdzie. Chodź, Tomek. O dobra, idzie, ja idę rampę.
Leży. Leży dwór, leży dwór.
Ja idę rampę, bo pan Jarek zabił.
Skracał.
Dobra.
Tak. Wyszuję do lewej.
Ja, fle, ja fleszuję. Możemy
Moje, moje, moje.
Kurnik, skrócił drzwi, skrócił drzwi jak coś.
dół iść, możemy dół iść. Chodźcie.
Smokuję krótkie.
Macie palaka na długie rzucić, Hyper.
Jaram, jaram.
O kurwa. Od krótkich może wyjść, tak jakby.
Paka V P.
Kładź, kładź.
Uwaga, szyby.
Masz szyby, Pago?
Ogólnie w rampę musicie gdzieś wejść, bo nie mamy...
Ja idę z paszą rampę.
Możecie przyjść, no.
Pago, może nie wchodź, masz dwadzieścia.
Dobra, niech do prawej sobie gdzieś się schowa, skutasi. Wejdźcie rampę.
No, trzeba gdzieś uciekać.
No na rampę, na rampę, ten.
To rampę palimy.
Proszę tu górą.
Kurwa. Pago to chyba zginiesz, ale już chuj.
Żegnaj!
Mi się tak nie chce grać, jak wy bez delaya jesteście.
Zasłońmy go, zasłońmy go, chodź tu.
Żegnaj, Pago.
Zasłonimy cię. <laughs>
Piękka. W ogóle Jarek, Pago, postać go na małą niebieską, może Jarka? Jarek może piknie hangar sobie? Ja idę przed, idę przed kwadrat.
Dawaj, Matełko. Ale mnie podsadził, ty.
No to kto inny podsadzi. <laughs>
Dzięki, Mati.
Piotrek, masz palaka?
Mateusz.
Jedźcie postawić. Nie, mi się, oni, mi się nie chce tak
Mam, no.
Palisz mi na kurnik?
grać, jak oni bez delayu są.
Na kurnik? Tak, ale...
To.
No my gramy z minutą, oni są bez delaya. No nie wiem, po co ustalamy coś na grupie.
No ale, ale to jest P C W przecież, no.
Ale ustaliliśmy na grupie, że odpalamy się na P C W z delayem.
Aha, sorry, nie widziałem. Mogę włączyć, Pago.
Nie, no raczej oni nie, pod, nie, pod, nie podglądają.
No nieźle.
Nie, no oni nie podglądają akurat. Ładnie, ładnie.
Leży.
I palcie Feniks i idźcie pod gniazdo.
Feniks.
Jak macie, a nie macie palaka.
Ja pal... Nie mam, nie mam.
Chodźcie, bo zabije się Jarek snajpera, to, to Tomek
Idę pod gniazdo.
Tak.
pikuje.
A rozbijaliście drzwi?
Ściana jeden, ściana.
Yy, tak, ja rozbiłem. Tomek będzie tutaj grał.
Chodzę gniazdo.
Na razie możecie pokampić troszkę.
Ja, on zasmokował się w tym Feniksie.
Fajnie by było, jakbyś Piotr jakiegoś fejka dał, Tomek by zaszedł te gniazdo, nie?
No, no. Rzuć coś z kurnika, bo uważaj kurnik.
Jak... Tak, jakieś dwa flesze, coś.
Mhm. Mogę.
Ja czekam.
Ładnie, jeszcze jeden top. Dwóch, dwóch, dwóch lobby jest.
Jeszcze jeden kurnik wrócił. Kwadrat i jeszcze rampa, rampa wrócił też chyba.
Ja idę od wejścia, wchodzę, wiesz?
Jeden, jeden kurnik. Uciekł mi kurnik jeden.
Mają kwadrat zajęty, nie?
Ja smokuję drzwi sobie.
Uważaj drzwi.
Dawaj, dawaj.
Gitara.
I podbiegnę do ciebie. Na łoku idę, wiesz?
Dawaj, dawaj.
Tak, na spokojnie.
Od gniazda ci położę.
Dawaj.
I ja, i, i...
Albo tu kładę, patrz.
Mhm.
I pójdę sobie pod drabinę.
No skanuję z kurnika spokojnie.
Mam nadzieję, że tylko wejście nie będzie, ty.
Może być. Ja patrzę heaven tylko.
Idę do ciebie.
No.
Dobra. Jest, jest krata.
Tam grasz.
Ta, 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 wyszedł jeszcze kurnik.
Masz flesza, Jarek, dla niego, jak coś.
Chwila,
Czekaj, czekaj, nie wychylaj, ta flesze ci.
Trzech, trzech w B S-ie, trzech w B S-ie. Możesz
Kiedy?
Ja ci flashuję.
dać zaraz. Dawaj. Jeszcze najdzika mają.
Ej, a, ja, ja, ja.
Ej, nice try.
To moja trójka była taka?
Ja, to ja przebo jestem.
Nie, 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 nie.
Jest, zabił Feniksa. Zero ma, zero ma. Przy Feniksie.
Może radio Pago.
Dobra, ja hangar zajem.
Może radio ma.
Idę pod gniazdo.
Mhm.
Hyper na gniazdo, zajdzie górę.
Fajnie, fajny head. Ja kurwa typa nie widzę, na gnieździe jest.
Wyjdziecie z drzwi? Wyjdźcie ze drzwi.
Wyjdźcie łok, tak, wyjdźcie łok drzwi.
Ta, ta.
Bez niczego możecie.
A i gościu Feniksa to możecie do wentów nawet, na dół.
Chodź, chodź.
Gościu był na Feniksie.
Możemy, ja. Możemy, możemy.
On do, on do wenta mógł zejść, ale no spróbujcie go zabić po prostu, no.
Jest ściana.
I na dół.
Ładnie.
Chodź na dół, chodź na dół.
Na dół.
Ej, heaven, heaven, heaven.
Typ, typ!
No kurwa mać!
Ale jaja, ty.
Mówię, że wencie będzie raczej. No to co, raż góra robimy?
A ilu idzie drzwiami, ile kurnikiem?
No my możemy wybiec drzwiami, tylko Piotrek sobie niech wybiega kurnikiem.
Tak?
Czyli my drzwiami wszyscy?
Tak.
Proszę, trzeba.
Oj, ale rozpuścił.
Jebany, na biało.
Ale to rozpuścił, ty.
Ale jajca.
No na biało zabił. Zaraz. Zaryzykował ogólnie typ.
Jakbyśmy teraz wysadzili przebo, to by zginął.
Od razu. Puszczam cię tu, wiesz?
Nie widzę nic. Dobra.
Baru na razie nie widzę.
A co?
Kwadrat.
Biało.
Nie trafili na jeden drzwi.
Nie, drzwi nie rozwalili, ty.
Dwóch kwadrat, dwóch kwadrat jest. Sorry.
Tomek leży.
Na rampę biegną.
Drzwi nie ma, ja dwór odpuściłem.
Na rampę
Ta rampa.
Rampa, rampa jeden.
biegną.
Walczysz czy nie?
Rampa, rampa.
Rampa dwóch, no wjechali.
Ja do wenta idę.
A trzech rampa. Zasmokowali mnie pod drabą. Siedzą na tej rampie.
Ja jestem na dole. Oni są na rampie.
Dobra. Kurwa, wracają A.
Jeden dół, dwóch y, z,
Dwóch wraca A, dwóch wraca A.
Leży jeden.
Oni na W biegli, na A.
Jeden.
A, a wracają.
y, są na A.
A B S już jest, wiesz? Za B S-em jeden. Jeden kładzie. Ja robię. Możesz wyjść.
Jest u, przy mnie jeden. Je, nie, jest jeden przy mnie.
Aj, sorry. Jest za B S-em.
Kurwa.
A jakby to siadło?
E, tutaj ustawkę.
Ja, ja idę z wami w sumie górę.
Może tu ustawkę teraz w ogóle. Górę sobie odpuśćmy imo. I tu ustawkę sobie zróbmy, co? Z pistolami.
No dobra. Tylko ja mam digla i tak, no. Więc ja sobie stanę, ja sobie stanę za niebiesko, a wy zróbcie tam ustawkę.
Drzwi zbite.
Znowu górę chyba ćwiczą.
Góra raszyła. Ta, wyjechali już.
Wjechali, wjechali. Ale to wiesz co, ja pójdę, wiecie co, ja pójdę pierwszy z, z gniazda i wyskoczymy sobie razem po prostu, co?
Uuu.
Jaki gracz
Chodź
No zaraz smok
serdeczny.
Pago do nas,
poleci.
Ja jestem z Diglem
wyjdziemy sobie we czwórkę.
Siemano.
też.
Ładną kładą.
No ja wiem, no, ale to ja wyjdę z pierwszy z uspem po prostu,
Powiedzcie, kiedy wychodzicie,
Dobra, idę.
bejtujecie mnie sobie, co?
ja z przybo wyjdę.
Ja pójdę pierwszy, co?
Dawaj.
Ja przelatuję po prostu do prawej sobie, na nożu.
Dobra, dawaj.
Na drzwiach jest jeden.
Pod nami, pod nami dwóch.
Jeszcze jeden.
I drabinę wleciał.
I plecy.
Ale
Kurwa mać.
Dobra, eko.
zajebiste eko, zajebiste eko, trzy fragi zrobiliśmy.
Pięknie, dobry plan.
Bardzo dobre.
Przy przybo jest jeden. Przy przybo może pikować się za smoka.
Ja skanuję, wiesz, jakby Feniks przechodzili.
Kurwa, wysoko broni.
Jeszcze jeden Feniks wszedł, albo Feniks wszedł.
Ładnie, jeszcze jeden. Hangar, hangar!
Aha, hangar, aj, aj, aj.
Leży. Typ mógł jeden do Feniksa zejść ogólnie.
Po głowie jest rampa.
Fleszuję.
Dwóch chyba wchodzi rampę.
Wychodzę, Tomek.
Ja cofnąłem, ja cofnąłem. No ale idzie.
Zejść wenta?
Nie, nie weszli. A wszedł już do lewej, kurwa. Po lewej masz, Tomek, jednego.
Do lewej masz go, Tomek, do lewej.
Mam zejść wenta, czy nie?
Tam był, no.
A już nie cofnął.
Nie.
Mam zejść.
Nie.
No jest
Cofał na kwadrat.
To on wracał.
rampa. I dwóch ma po głowie.
Nie no, na kwadrat cofał w sensie. No.
Ja idę pod silos. Ja biegnę pod silos. Yy, fajnie jakby Jarek możesz... W sumie masz nawet dobrego respa.
Co się zapodać?
Za nie, za, idź za czerwoną. Nic nie dawaj.
Ja poszła.
Możesz silos patrzeć. Silos jeden.
Ja mam.
Wchodzę drzwi smoka Izak,
Wychylam, wychylam.
Leży dwór, leży dwór.
smoka Izak.
Jeszcze jeden dwór.
Mhm.
Leżą. Silo czysty masz, wiesz?
Cofamy, ja cofam, cofam.
Jest silo, dostał.
Jeden był drzwi.
Dostał, w ryj dostał, tak.
No jest silo. Mogę flashować outside.
No.
On jest silo, on jest po tym.
Czego?
Rampa był, nie trafiłem go w plecy.
Jeden widziałeś rampa, jeden. Tak.
On silo po heada był, ja
Wejście na kwadrat, tak?
Mamy
idę dalej tam na
Pago?
bombę dwór.
Kompy. Kompy i dach. Na screamie.
Dostał coś, Mateusz, od ciebie?
Nie, chyba nie. Nie trafiłem go w plecy i mi spalił drzwi.
Ej, do lewo.
Mamy bombę dwór jak coś.
Na kwadrat wrócił. Cio.
Tu się kręcę cały czas, wiesz?
Rampa jeden.
Możesz cofnąć, jeśli chcesz, Jarek, ale jak wolisz.
Rampa leży.
On po head... No.
Ładnie.
Jest. Ja nie palę teraz kurnika.
Odchodzę.
Patrz już.
Wiesz co, Pago, zrobimy misję tutaj na drzwiach, co?
Trefuję mu.
Patrzę przybo tylko.
Ja wychylę dalej za
Nie ma, nie ma, nie ma.
Mają głęboko smoka już.
łupy.
Zasmokowałeś?
Dobra, dobra.
Tak, ale wchodziłem raz już.
To ja spalę głęboko, tak? Ale w tego
Góra chyba,
Rzucają granaty na...
smoka
góra, góra. Jeden, jeden na Feniksie.
nic nie widzę.
Leży bomba u nas. Jeszcze jeden, jeszcze jeden pasza. Paliłem go.
Dwór leży.
I ostatni scream, ostatni scream jest. Paliłem go.
Dobra.
Flashuję go. Na A W P, nice.
Ładnie.
Beka. Ja chciałem tutaj podejść pod drzwi, żeby misję robić, a oni wyjeżdżali tu akurat.
Kurwa, na flash. Kula grałem? Co tam się dzieje?
Góra.
Wychodzą go. Ej.
Ja biało, ty.
Przybo, przybo będzie jeden, przybo, przybo. pięćdziesiąt ma. <clears throat> I drzwi, drzwi przybo.
Drzwi jeden, drzwi jeden i przybo, drzwi przybo.
Ja idę od krat.
O, mi zapierdolił, ty.
Chuj.
Tron gdzieś, przy tronie drzwi.
Dwóch góra.
Co jest kurwa żal kropka P L.
Ja pierdzielę, no co jest, panowie?
O! Tomek, Tomek skosał.
Pasza kurde wcelowany wyciąga, chowa broń, dostaje. Tomek też podchodzi do Wenta, nagle gość mu zeskakuje na ryj.
No unlucky, no.
Ja
Yeah.
No to nie jest unlucky,
siedemdziesiąt mniej miał.
pierdzielę, jakie nuko.
Tomek.
Hyper, chodź akcję na placu zrobimy.
I gość się ładował jeszcze w
Za czerwonej
No
B.
piknę głęboko.
idziemy.
Zrzuć mi smoka, dobra?
No okej, okej.
Ja tam podlecę.
Okay. Piotrek, za Piotrek, zagraj w przybo, jak możesz.
Ja tam w miarę agresji zagram.
Eee, to podejdę do przebudowa zaraz. Tylko spalę drzwi.
Ja pikuję tam sobie na daleko, wiesz?
Drzwi. Smok na zejście.
Wchodzę kurnik, Izak.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Wracam.
Jest, jest, blisko.
Zawróciłem, wiesz?
No laj, laj.
Dwór.
Odpuszczam rampę, idę na dół.
Biało.
Dwóch. Feniks i na przybo dwóch.
Nie!
Ja na dole.
Microphone muted. Microphone activated. Microphone muted.
Oj.
Pod gniazdo jakby A W P szła, ładowała. Jestem w drzwiach, skrócony mam.
Ja na dole. A może, może zaatakujemy B, chodź do mnie. Najwyżej zachowamy.
No, tak, to nie ma za bardzo jak do ciebie przejść już.
No. Będę szedł i mnie jebnął.
No.
Ta, A wchodzą.
Jest góra już.
Mhm.
Kurnik wchodzi jeden i przeła. I kurnik jeden wszedł.
Brawo, paka, paka wypadła.
Kurnik jeden wszedł.
Ja będę późno od gniazda, Mateusz.
Drugi może być od gniazda właśnie. Kładzie.
Ma, mieliście defa na?
Mogę ci flesza dać B S.
Nie.
Czekaj, zaraz wchodzę.
Leży B S. Czekaj, daję flesza
On,
Uważaj,
Na gnieździe może być,
on
jednego.
nie?
wie o mnie.
żeby cię drzwi nie zachodził, Tomek.
Daję flesza.
Może
Znaczy, Pago, sorry.
A, cie, a ciebie nie ma
być heaven też, tak?
Heaven jest, heaven.
jeszcze. Na gnieździe A W P. Ta, co zachodziła pod gniazdo. Ja myślałem, że ty już jesteś.
Ładnie, Tomek.
Nie, nie, ja byłem na dole całkiem.
Nie.
Ja odpuściłem dwór teraz. Idę Feniks.
Teraz góra.
I wracam tam do nich, wiesz?
Mleko.
Dobra, dobra, cofnij sobie.
Może rampa.
Nic nie widzę. Jeszcze dwóch.
Kurnik trzech, kurnik trzech.
Kurnikiem dwóch. Trzech, okej.
Na dół czy góra?
Nie,
Górę kładzie,
Góra, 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 plantują.
góra, góra.
Plantuję, dobra.
kładzie, kładzie.
Tyle...
Bomba leży.
Nice, last.
Ja z tobą.
I kurnik chyba tupnął, a może nie?
Mhm.
Patrzę.
Chuj wie.
Tak, tak, tak. Gdzieś kur... na kwadracie tupnął.
Tupnął?
Patrzę plecy, patrzę plecy.
Ja sobie wejdę tak.
Ja pierdolę.
Jest drzwi.
Mogę flashować ci go?
Nie.
To są heada.
Chcesz flash?
Nie.
Dobra.
On zero już ma chyba.
Mamy bombę na górze.
Tom, patrz. Dobra.
Nice, brawo.
Ja pierdolę, dostałem tyle fleszy, że wystrzelałem cały
No i ładnie. No jest remisik.
No, dużo tam fleszów leciało.
magazynek z emki i pół magazynka z uspa i oni dopiero wybiegali po tych fleszach.